Czy jesteś gotowy poznać ciemną prawdę o otaczającej cię technologii bezprzewodowej? Są wszędzie. Ma je praktycznie każdy. Są w domach, w restauracjach, pociągach. Są wszędzie. Oto sieć Wi-Fi. Czy aby na pewno nam nie szkodzi? Router Wi-Fi promieniuje z wartościami nawet do stu tysięcy mikrowatów na metr kwadratowy. Wszelkie urządzenia oparte są o normy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, które zostały utworzone przez wojsko na potrzeby radarów. Norma jest sto tysięcy razy wyższa od wartości bezpiecznej dla zdrowia. Proszę sobie wyobrazić osobę mieszkającą w bloku, która dostaje silne promieniowanie elektromagnetyczne z routera sąsiadów z lewej, prawej, góry i dołu. W takich mieszkaniach normy są przekroczone nieraz o dziesiątki tysięcy razy. D E C T. Cóż to takiego? To telefon stacjonarny z tak zwaną podstawką, czyli bazą. Czy twoja mama, babcia, a może i ty posiadasz takie urządzenie w domu? To urządzenie promieniuje kilka razy mocniej niż router Wi-Fi. Masoneria wprowadziła na rynek taki telefon, aby skutecznie nas wszystkich powybijać. Baza tego telefonu promieniuje bezustannie, dwadzieścia cztery godziny na dobę, we wszystkie kierunki, na odległości nawet do trzystu metrów. Jeżeli posiadasz telefon typu D E C T, należy go jak najszybciej wyłączyć i zainwestować w telefon na kablu, który nie wytwarza szkodliwych mikrofal.
Stacja bazowa. Z pewnością wiesz, jak ona wygląda. Bazy stawiane są na szkołach, blokach, szpitalach. Promieniują z ekstremalną mocą. Jeżeli ty widzisz antenę z domu lub masz ją niedaleko swojego miejsca zamieszkania, to jesteś w poważnym zagrożeniu. Badania przeprowadzone w Krakowie w dwa tysiące piętnastym roku wykazują, iż antena postawiona na bloku powodowała zgony na dziesiątych, dziewiątych, ósmych, siódmych, szóstych na wszystkich piętrach w wyniku nowotworów. W innych mieszkaniach mieszkańcy skarżyli się na liczne zawroty głowy, mrowienie w nogach. Z badań wyszło, że niewątpliwie jest to przyczyna tych chorób z powodu anten zbyt nisko umieszczonych i zbyt blisko mieszkań. Po czym podpisał się główny inspektor sanitarny z Warszawy. Nie spodziewałeś się tego. A tak, elektroniczna niania to również poważne zagrożenie. Nie wolno stosować tego typu urządzeń, zwłaszcza przy takich małych dzieciach. Taka niania, żeby dawać rodzicom podgląd obrazu na żywo lub głosu, musi kontaktować się między jednym urządzeniem a drugim, przez co wytwarza niesamowitą moc mikrofal, które mogą być zabójcze dla nas, a co dopiero dla takiego maleństwa. Każdy z nas ma smartfon lub tablet. Podczas rozmowy przez telefon otrzymujemy moc nawet dwóch milionów mikrowatów na metr kwadratowy. Przypominam, iż bezpieczna wartość dla zdrowia to tylko dziesięć mikrowatów na metr kwadratowy. Przeglądanie internetu, oglądanie filmów przez tak zwaną transmisję danych właśnie tak promieniuje. Moce są niewyobrażalne. Należy włączać opcję transmisji danych tylko wtedy, kiedy używamy internetu. Ważne, aby na noc nie kłaść telefonu obok głowy. Odłóżmy go w kuchni, miejmy bezpieczny sen. Skoro już mniej więcej poznałeś zagrożenie płynące z naszych domowych urządzeń, możemy przejść do drugiej części filmu. Wprowadzenie pięć G do Polski oznacza koniec i nie wyolbrzymiam sobie tego. W Gliwicach, gdzie obecnie Orange z firmą Huawei testują sieć pięć G, codziennie na onkologii kolejka większa niż za komuny w Supersamie. Dlaczego?
Ponieważ sieć pięć G może promieniować osiem razy mocniej niż teraz. Mało tego, żeby wszystko działało z takimi częstotliwościami, anteny będą umieszczone masowo co osiemdziesiąt dwieście metrów, będą nawet na ulicznych latarniach. Już się przed tym nie uchronisz, nowotwór to tylko kwestia czasu. Mało tego, sieć pięć G nie została przebadana, czy jest bezpieczna dla naszego zdrowia, a jest już wprowadzana. Po uruchomieniu sieci pięć G w Holandii ptaki zaczęły masowo zdychać. Czy już to nam nie daje do myślenia, że ta sieć jest dla nas zagrożeniem?
Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Gelzok, jestem prezesem Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Przeciwdziałania Elektroskażeniom Prawo do Życia z siedzibą w Rzeszowie. Chciałem w tym wątku opowiedzieć o planowanych zmianach w ustawie o rozwoju i wspieraniu usług telekomunikacyjnych. Na początku trzeba się zastanowić, dlaczego nasz rząd chce wprowadzić technologię pięć G, która w istocie jest zupełnie niepotrzebna, ponieważ nie jest mi znane żadne miasto w Polsce, które by miało problem z dostępem do bardzo szybkiego internetu. Same miasta zawierają, są okablowane, światłowody, telewizje kablowe, więc tu nie tkwi problem. Problemem, problemem jest to, że ten rynek, który należy również do innych podmiotów, chcą w istocie przejąć telekomunikacyjni inwestorzy reprezentujący sieci telekomunikacyjne. Drugim powodem, który jest jeszcze istotniejszy, jest to, że w tej chwili w Polsce działa tysiące nielegalnych stacji bazowych telefonii komórkowych, które są zagrożone gigantycznymi karami z tytułu opłat legalizacyjnych, o ile da się daną inwestycję zalegalizować, oraz kar, kar z tytułu nielegalnego użytkowania. I operatorzy, wiedząc o tym, że jest takie zagrożenie, postanowili prawdopodobnie skorumpować pracowników Ministerstwa Cyfryzacji po to, aby obejść tą procedurę i w istocie, żeby prawo wyglądało tak, że budują sobie wolno stojące maszty o bardzo małej mocy, po oddaniu do użytkowania natychmiast zwiększają mocy, twierdząc, że już nic nie potrzebują mieć, czyli właściciel sąsiedniej nieruchomości ma tylko prawo ograniczone do obrony swojego interesu prawnego. Po drugie, żeby zwolnić ich z tych opłat i kar legalizacyjnych i za użytkowanie, no i może im to przynieść gigantyczne oszczędności. Kolejną kwestią, która ma z tym związek, jest kwestia rzekomych badań o nieszkodliwości istniejącej już dzisiaj technologii. Te wszystkie badania, które nie istnieją, które promuje profesor Sienkiewicz, profesor Krawczyk, profesor Sieroń, to jest mrzonka, ponieważ ostatnie amerykańskie badania potwierdziły związek przyczynowy-skutkowy chorób nowotworowych z oddziaływaniem pól odpowiadających polom stacji bazowych telefonii komórkowej. Dodatkowo taką teorię potwierdza pani profesor Bortkiewicz z Instytutu Medycyny Pracy w Łodzi, mówiąc o szkodliwości telefonów, Wi-Fi i innych technologii i, i rolę, jaką to odgrywa w zachorowaniach, jeżeli chodzi o choroby nowotworowe głowy. Bo jak się okazało, że operatorzy telefonii komórkowej fałszują notorycznie dokumenty, sądy administracyjne nie uznają tych dokumentów, no to postanowili zmienić, zmienić sposób, można powiedzieć, procedowania, tak żeby projektant oświadczył i nikt nie miał prawa do weryfikacji tego, a idąc nawet dalej, żeby mieli prawo do ograniczenia własności nieruchomości obywateli Polski, czyli naruszając artykuł sześćdziesiąt cztery ustęp trzy Konstytucji R P. W istocie możemy wprost zastanowić się tylko, jak gigantyczna kwota poszła do Ministerstwa Cyfryzacji, jeżeli chce się wyłączyć polskie społeczeństwo z udziału w procesie decyzyjnym dotyczących stacji bazowych telefonii komórkowej. Tutaj no niestety odpowiedzi nie znajdziemy, tylko jest kwestia tego, jak te zmiany się potoczą. No bo to, że Instytut Łączności w Warszawie organizuje konferencję, że stacje bazowe są bezpieczne, zaprasza tylko tych naukowców, którzy mówią pozytywnie dla inwestorów, tych, którzy nie mają badań, tak Sienkiewicz z Inskipu, lobby komórkowego, które rzekomo prowadzi badania i się wypowiada, a tych głosów z przeciwnej strony w ogóle się nie słucha. Ministerstwo w ogóle nie reaguje na słowa pani profesor Bortkiewicz, że sama Wi-Fi, telefony mogą być szkodliwe, co świadczy o tym, że dla ministra Marka Zagórskiego nie ma żadnego znaczenia zdrowie i życie także pracowników Ministerstwa Cyfryzacji. Projekt ustawy nie przygotowali wymienieni na stronie Ministerstwa Cyfryzacji pracownicy, tylko operatorzy telefonii komórkowej, a tą ustawę napisali wspólnie z nimi pracownicy właśnie tego ministerstwa po to, żeby działać przeciwko polskiemu społeczeństwu. W istocie zmiany, które mają nastąpić, mają być zmianami wprost wymierzonymi w społeczeństwo pod pretekstem zacofania cyfrowego, które nie istnieje, ale prawdziwym, prawdziwa przyczyna to jest oczywiście to, co jest w licznych aferach, to są pieniądze. Gigantyczne pieniądze, które, którą mogą otrzymać pracownicy Ministerstwa Cyfryzacji i szczególnie pan również minister Marek Zagórski. Nie wiadomo, jaka rola w tym jest premiera, jaka rola w tym jest prezesa Jarosława Kaczyńskiego, czy rzeczywiście wiedzą o prawdziwych motywach wprowadzenia technologii, która ma na celu również kontrolowanie wszystkiego, co się da. Dzisiaj każdą rozmowę, wszystko można podsłuchiwać. Można mieć pełną kontrolę nad obywatelem, nad służbami, nad wszystkim. I to idzie w tym kierunku. Niestety, na przykład w takim potężnym kraju jak Stany Zjednoczone, kongresmeni zauważyli, że ta technologia jest niebezpieczna Ponieważ poprzednia technologia również wskazuje na to, że istniejące choroby nowotworowe mogą mieć związek przyczynowo-skutkowy, co dowiodły badania dziewiętnastoletnie prowadzone co prawda na szczurach, ale mają przełożenie na ludzi. Były to najdroższe badania w historii za trzydzieści milionów dolarów. No oczywiście polskie państwo, minister cyfryzacji czy pan Jerzy Żurek z Instytut, Państwowego Instytutu Łączności nie zwrócą uwagi na te badania, a badania będzie na przykład pan Sienkiewicz chciał podważać z Inskripu, który nie ma pojęcia nawet o czym są, bo wypowiada się, wypowiada się człowiek, który nie pojęcia, dla którego życie ludzkie nie ma żadnego znaczenia, liczy się tylko inwestor. Więc kończąc ten wątek, mo- mogę powiedzieć wprost, że zmiany, które są planowane, są zmianami przeciwko społeczeństwu, mają inwestorom w istocie umożliwić przejęcie kontroli nad państwem, nad obywatelem i nad firmami świadczącymi usługi internetowe za pomocą światłowodów. I taki jest rzeczywisty zamiar. I teraz pozostaje tylko już na koniec pytanie, czy te zmiany rzeczywiście wejdą, czy pan Jarosław Kaczyński ugnie się bogatym inwestorom popełniających przestępstwa w Polsce, czy też po prostu ta ustawa zniknie tak jak dwa lata temu i zablokuje ją również pan prezydent Andrzej Duda, który wspierał mieszkańców Krakowa, pomimo że niektórzy posłowie odwrócili się od nich, promując znowu technologię pięć G, tak jak już powiedziałem wcześniej, technologię zupełnie niezbadaną i tym samym technologię bardzo niebezpieczną. Dziękuję.
Teraz posłuchamy relacji mieszkańców bloku, na którym zamontowali stację bazową.
Jestem tutaj u pań lokatorek i bardzo proszę o, o krótkie opowiedzenie, jak się panie czujecie po zainstalowaniu masztów, trzech masztów na waszym budynku. Kiedy to było?
Lipiec, czerwiec, lipiec.
Maj, maj, maj tamtego roku.
Maj.
Maj tamtego roku.
Maj tamtego roku mamy zdiagnozowanych kilka nowotworów.
To wprost.
Najgorsza sytuacja jest na ósmym piętrze. Jedna osoba ma raka kości i raka piersi. Nie, nie, mo- nie ma możliwości operowania w związku z tym, że jest rak kości. Tu w tym mieszkaniu był mikroudar, typowy dla skutków promieniowania elektromagnetycznego i Halinka miała zaburzenia y, krążenia. Pogotowie przyjechało, plus
Zaburzenia krążenia, migotanie, migotanie przedsionków, tarczyca.
i tarczyca nasiliła się w bardzo znacznym stopniu, do tego stopnia, że miała problemy z y, wykonywaniem prostych czynności, dlatego że ten kaszel i te wszystkie inne objawy. A osoba, która mieszkała w mieszkanie obok, Wylądowała, że tak brzydko powiem, w domu opieki, bo zaczęła się przewracać, zaczęła tracić równowagę, ponieważ jest osobą samotną, nie było możliwości, żeby jej ktoś non-stop pomagał, więc niestety zabrano, zabrano ją do domu opieki. Na ostatnim piętrze, na czternastym, gdzie była pralnia przerobiona na mieszkanie, ten pan w tym roku też zdiagnozowany nowotwór, wygląda strasznie, leczy się onkologicznie. Później piętro jedenaste, osoba też ma raka, to jest rak, zdaje się, wątroby, schudła dwadzieścia pięć kilo. Mój mąż ma spadek płytek krwi o sto czterdzieści tysięcy w ciągu roku, bo porównywałam badania, dlatego że zainteresowałam się tym, czy rzeczywiście te płytki spadają. Wzięłam badanie zeszłoroczne i wzięłam badanie obecne, sto czterdzieści tysięcy. Więc to jest, to jest dobrze, że on ma te płytki w miarę jeszcze jako takie, że nie jest to zagrażające życiu, ale jeżeli to będzie spadało w tak szybkim tempie, to ja sobie nie wyobrażam, co będzie dalej. Ja mam zdiagnozowaną tarczycę. U mnie nikt w rodzinie nigdy nie miał tarczycy. Ja zrobiłam w tym roku badanie i okazało się, że mam guz.
Brzoskwinia, mała wieś położona nieopodal Krakowa. Radar wojskowy, który stoi niedaleko tejże wsi, zagrożenie dla mieszkańców jest ogromne. Biała kula to tylko osłona radaru, który jest w środku. Antena radaru obraca się non-stop wokół własnej osi. Daje impulsy promieniowania na dany obszar co siedem piętnaście sekund. Jak widać na mierniku, wyłapuje on w przeliczeniu dwa miliony mikrowatów na metr kwadratowy. Wartość jest zabójcza. W wojsku ludzie, którzy pracują przy takich urządzeniach, są bezpłodni i ciężko schorowani. Mało tego, proszę zauważyć, że z radarem dosłownie sąsiaduje wieś Koziary.
Nawet sobie nie wyobrażam, jakie tam są wartości promieniowania, skoro w odległości jednego kilometra od radaru są dwa miliony mikrowatów na metr kwadratowy, co jest trzysta metrów od radaru. Zgon to kwestia czasu. Bydło nawet nie zdąży zauważyć radaru, zanim umrze. Jeżeli jesteś w ciąży, to nie narażaj swojego dziecka na promieniowanie. Nie używaj komórki cały czas, nie rób mu tego. Jak się urodzi, nie montuj zasranej niani elektronicznej, która promieniuje zabójczo dla takiego maleństwa. Dziecko się nudzi. Nie dawaj mu telefonu, żeby se grało albo oglądało bajki. Moc promieniowania zniszczy jego młodziutki organizm. Apeluję do wszystkich matek, aby zaprzestały używać tabletów, telefonów przy dzieciach. Matka, która kupuje pięcioletniemu dziecku smartfon, tablet, dla mnie jest jeb... i po... bo takie bydło nie zdaje sobie sprawy, jaką krzywdę robi dziecku. Mało tego, proszę teraz uważać, bo to co powiem nie jest żartem. Bezpieczna norma dla zdrowia, przypomnę, to dziesięć mikrowatów na metr kwadratowy. Obecna norma w Polsce to sto tysięcy mikrowatów na metr kwadratowy. Co chcą zrobić w dwa tysiące dziewiętnastym? Podnieść normę do dziesięciu milionów mikrowatów na metr kwadratowy. Czy to jest normalne? Czy was nie popierd... Jeżeli to wejdzie, to mamy wszyscy przy... Jednym słowem, grozi nam masowe ludobójstwo. Zapier... nas jak szczury, a polskie bydło milczy i liczy się tylko, żeby internet w telefonie zapier... Zanim bydło się obudzi, dawno się przekręci na onkologii. Będziecie zdychać w domach ze smartfonem w rękach. Po cichutku wprowadzą normę i jak je z masztu taką moc, to nawet nie mrugniesz i cię zmiotą z tego świata prędzej niż sobie zdajesz sprawę. Mało tego, wprowadzą takie coś, że antenę sobie mogą postawić gdzie chcą. Nawet tobie na balkonie i chuj zrobisz. Media milczą.